Pewnego dnia, gdy z nieba zaczęły spadać te dziwne karty, zmieniło się całe moje życie. Na początku wydawały się być nieszkodliwe, więc razem z przyjaciółmi wymyśliliśmy pewną grę. I wtedy okazało się, że to nie są zwykłe karty. Zawierają w sobie niezwykłą moc pochodzącą z innego świata. Nazywam się Dan i razem z przyjaciółmi Runo, Marucho, Julie, mistrzem nad mistrzami Shunem i Alice jesteśmy młodymi wojownikami Bakugan! Bakugan! Jeden cel, dwa światy!
Powiedz, czy plan już masz? Przeciwnik ci śmieje się w twarz. Podnieś na niego wzrok, potem zrób pierwszy krok. O swoje życie grasz, bo w sobie wielką masz. Ten świat to gra, a w niej ty i ja. Twoja walka już trwa. Nie jesteś sam, sam, sam. To jest Bakugan.
Młodzi wojownicy Bakugan! Dobrana para!
Hej, Julie! Zamierzam zmieść tobą dzisiaj podłogę, a wiesz dlaczego? Ponieważ ja i mój Bakugan jesteśmy dobraną parą i jesteśmy w pierwszej dwudziestce rankingu graczy w Bakugany! Tak!
Jej, super! Czy mówisz serio, Billy?
Założysz się o Bakukompa? Czy mówię serio, Cykloidzie?
O tak! Mówisz prawdę! Razem ty i ja jesteśmy niezwyciężeni! A więc lepiej idź już do domu, do swojej mamusi!
Co? Jak śmiesz! Nie zamierzam nigdzie iść! Nie mogę uwierzyć, że znalazłeś mówiącego Bakugana. Skąd go masz?
Tak! Jesteśmy idealną parą, a więc przykro mi to mówić. Nie masz szans!
Mam już dość! Zagrajmy! Pole bitwy! Bakugan bitwa!
Bakugan bitwa! Dobra, Baku dziecinko, a teraz pokaż mi, co potrafisz!
Jak mnie nazwałeś? Bakugan bitwa! Ratloid Start! Spróbuj tego na początek!
Całkiem efektowny! Bakugan bitwa! Hynoid, start! Do boju!
Karta supermocy, aktywacja! Zatruty kieł!
Hej, czekaj!
Przenoszę 50 punktów z Hynoida na Ratloida.
Przepraszam, wiem, że długo się przyjaźnimy, Billy, ale dzisiaj dam ci nauczkę.
Ha! To była tylko rozgrzewka! Karta otwarcia, start już!
Przyjaciółka albo i nie!
Podwajam ilość punktów mocy Hynoida 520.
Zaraz cię pokonam!
To nie wygląda zbyt dobrze.
Dawaj, Hynoid! Pozbądź się go! Ha! Rzeczywiście niezły pokaz. Ładnie.
A, to była tylko rozgrzewka, Mondralo! Bakugan, bitwa! A! Tuskor start!
Poziom mocy Tuskora 350 punktów.
Ha! Bakugan, bitwa! Hynoid, start! A teraz karta supermocy, aktywacja, trąba powietrzna! Haha, spróbuj tego! Twojemu Tuskorowi zakręci się w głowie!
Spada poziom mocy Hynoida. Spada. Spada.
Hynoid! Co się z tobą dzieje? O co tu chodzi?
Poziom mocy Hynoida wciąż spada, ponieważ wciąż działa karta supermocy Zatruty Kieł.
O nie!
I będzie dalej spadał, dopóki on nie przestanie walczyć!
Poziom mocy Hynoida wciąż spada.
A teraz Tuskor!
A! O rety!
Teraz karta otwarcia start! Bakugan bitwa!
Twoja kolej! Polegam na tobie, Cykloidzie!
Nie ma problemu, trenerze! Wystaw mnie!
Bakugan! Bitwa! Cykloid, start!
Moc Cykloida 370 punktów.
Karta otwarcia start! Potrójna walka! Dzięki tej karcie bitwa zaczyna się, gdy trzeci Bakugan znajdzie się na karcie pola!
Szczęście cię opuściło! Karta supermocy, aktywacja! Uderzenie!
O nie! Moja karta otwarcia!
Wyeliminuj go, Cykloidzie!
O tak!
Haha, tak się walczy, dziecinko!
Lepiej idź już do domu. Chyba słyszę, że mamusia cię woła.
Nigdzie się nie ruszę! Pokażę wam! Bakugan bitwa! Manion start!
Karta supermocy aktywacja! Moc ziemi!
Poziom mocy Maniona 350 punktów.
Straszne! Bakugan, bitwa! Cykloid, start!
Wróciłem! I będę naprawdę wredny!
Karta otwarcia start! Figura!
A więc co dla mnie masz?
Karta supermocy, aktywacja! Uderzenie!
O nie! Tylko nie to!
Dobra, Cykloidzie, zajmij się nim!
Potrzeba pomocnej dłoni?
Manion pokonany.
Nie mogę uwierzyć! Pokonał mnie! Przegrałam.
W porządku, udało ci się, Cykloidzie! Mówię ci, jesteś na medal!
Nie, to ty jesteś na medal!
Widziałaś, jak ze sobą współpracujemy? Jak tylko znalazłem go w samym centrum Doliny Bakuganów, wiedziałem, że jesteśmy dla siebie stworzeni.
W Dolinie Bakuganów?
No jasne! W odległym zakątku, najgłębszej jaskini. Po prostu czekał na swoje przeznaczenie. A potem cię pokonaliśmy!
Mieliście szczęście, a ja nie potrzebuję takiego Bakugana. Następnym razem dam wam popalić.
Kiedy chcesz, dziecinko! Kiedy chcesz!
O, nie cierpię go! Przegrałam pojedynek z moim kolegą z dzieciństwa, Billim.
On jest tym gadułą, o którym opowiadałaś?
Tak.
Ach, to musiało zaboleć.
Oczywiście, że tak. Bill jest czasami naprawdę uciążliwy i doprowadza mnie do szału, a w dodatku jego Bakugan jest taki sam.
Naprawdę? Jak nazywa się jego Bakugan?
To chyba był Cykloid.
Ciekawe! Tigrero, czy znasz tego Cykloida?
Nie, nigdy go nie poznałam.
A ty go znasz, Drago?
Tak, jest dość duży z tego, co pamiętam.
Może tak wyzwiemy ich na pojedynek, co, Drago? Pokażemy im, jak walczy prawdziwa drużyna.
Tak, brzmi super.
Wiesz co, Julie? Nie wiesz, co tracisz, nie mając mówiącego Bakugana.
Niedługo znajdziesz jakiegoś i założę się, że się świetnie dogadacie. Wszystko w porządku. Cieszę się z tego, co mam, dziękuję. Żaden mówiący Bakugan nie jest mi potrzebny do szczęścia. Cóż, dobranoc wszystkim, pogadamy później. Tak naprawdę wcale nie cieszę się z tego, co mam.
To dla ciebie!
Jej, bardzo ci dziękuję, Billy. Już zawsze będziemy najlepszymi przyjaciółmi, jestem tego pewna.
Jasne!
<laughs> Ach, trochę mi smutno, że przegrałam dzisiaj bitwę z Billim. Ach, no cóż.
Znalazłem cykloida w samym sercu Doliny Bakuganów.
Doliny Bakuganów? Mam jutro dzień wolny i chyba mogłabym pójść do Doliny Bakuganów. Chociaż mówiłam, że żaden mówiący Bakugan nie jest mi potrzebny do szczęścia. Tyle, że każdy już takiego ma, a ja... Może... Muszę się stąd wydostać! Nie cierpię tego miejsca! Nie potrzebuję mówiącego Bakugana! Tu są wstrętne nietoperze, robaki i inne obrzydliwe paskudztwa! Ach. Straciłam cały wolny dzień biegając po Dolinie Bakuganów i niestety nie mam czym się teraz pochwalić. No cóż, cieszę się z tego, co mam. Dobrze walczę bez partnera. Po co mi jakiś mówiący Bakugan? W porządku. Tylko że każdy ma Bakugana.
Może tak wyzwiemy ich na pojedynek, co, Drago? Pokażemy im, jak walczy prawdziwa drużyna.
Tak, brzmi super.
Tyle, że... Bo ja jednak bardzo chcę mieć mówiącego Bakugana. Bardziej niż cokolwiek innego na świecie.
Julie, jestem tu. Jestem tutaj dla ciebie.
Dla mnie?
Tak jak ty długo czekałem na partnera, z którym mógłbym dzielić się moją radością i smutkiem. Zacząłem już myśleć, że nigdy się nie doczekam, ale w końcu usłyszałem naprawdę czysty i szczery głos. Twój głos.
Chyba już rozumiem. Do tej pory nie byłam do końca szczera ze sobą. Mój głos nie był wystarczająco czysty i szczery, żebyś go mógł usłyszeć, ale ty tam byłeś.
Teraz bariera, która nas dzieliła, zniknęła. Mam wrażenie, że znamy się od zawsze, chociaż dopiero co się poznaliśmy.
Tak, już jesteśmy najlepszymi przyjaciółmi. Mam na imię Julie. A jak brzmi twoje imię?
Jestem Gorem Subtery.
Gorem Subtery?
Ale mów mi po prostu Gorem.
O! Gorem! Bądźmy od teraz przyjaciółmi. Już na zawsze, na wieki. Zgadzasz się?
Zgadzam się.
Teraz cię pokonam, Billy!
Zamierzasz dać mi kolejną lekcję, Julie? Niczego się nie nauczyłaś?
Wiesz, możesz się bardzo zdziwić, bo wszystko się dzisiaj zmieniło, chłopczyku. Dlatego, że znalazłam w końcu mojego baku partnera!
To świetnie! Wreszcie udało ci się znaleźć dla siebie mówiącego Bakugana. No to w takim razie czas na pojedynek!
Nareszcie! Zaczynamy!
Pole bitwy!
Pole bitwy!
Karta otwarcia start!
Karta otwarcia start!
Dobra, Julie, czas na drugą lekcję. Bakugan bitwa! Hynoid, start!
Moja kolej! Bakugan bitwa! Tuskor, start!
Poziom mocy Tuskora 350 punktów.
Karta supermocy aktywacja! Wielka trąba! Z tą kartą Tuskor może dosięgnąć i zaatakować Bakugana z następnej karty. Dobra, Tuskor, pokonaj go!
Całkiem nieźle, Julie, ale to ci nie wystarczy! Bakugan bitwa! Robakoid, start!
Poziom mocy Robakoida 340 punktów.
Karta supermocy, aktywacja! Ruchome piaski!
No coś ty! Tuskor ma teraz 350 punktów. Takim beznadziejnym atakiem go nie pokonasz.
Mam dla ciebie małą niespodziankę. Widzisz, tak się składa, że ruchome piaski obniżają poziom mocy przeciwnika. Popatrz!
Obniżam poziom mocy Tuskora o 50 punktów.
Teraz Robakoid jest silniejszy! Proszę, pomóż mi, Gorem! Chyba wpadłam w niezłe tarapaty. Potrzebuję cię. Pomóż mi.
Nie martw się, zrobię co w mojej mocy, żeby ci pomóc.
A więc gdzie jest ten twój nowy Bakugan, którym się tak chwaliłaś?
Dobra, Gorem, pokaż, co potrafisz! Gorem, start! Gorem? O nie, Gorem, co się stało? Czy zrobiłam coś nie tak?
To raczej kiepska pora.
Kiepska pora? Ale o czym ty mówisz?
Zaufaj mi.
O nie! W takim razie co ja mam teraz zrobić?
<laughs> No to teraz moja kolej! Karta otwarcia, start! Dobra, przygotuj się! Bakugan bitwa! Cykloid, start! Karta supermocy, aktywacja! Laser! Haha, teraz nie masz już szans! Dzięki tej karcie mój Bakugan zmniejszy poziom mocy każdego Bakugana w zasięgu zaznaczonego pola aż o 50 punktów!
W takim razie wystawię kartę za polem! Jak ci się to podoba? Bakugan bitwa! Manion start! Karta supermocy Aktywacja! Kopia!
Kopia? W takim razie możesz teraz!
Dokładnie! Mogę teraz skopiować ruchome piaski i użyć ich przeciwko Robakoidowi!
Całkiem nieźle. Ciekawe, jak poradzisz sobie z tym! Karta supermocy, aktywacja! Wielki zjazd!
Manion znajduje się teraz pod wpływem lasera. Jego poziom mocy obniża się o 50 punktów.
O nie!
Przygotuj się, bo to może trochę zaboleć!
Nie, Manion!
Dobra, już się naczekaliśmy, Julie! Czas już poznać twojego nowego Bakugana!
Chcę nowego przeciwnika!
I co ja mam teraz zrobić? Gorem kazał mi poczekać i zaufać mu.
Julie, nie mogę patrzeć, jak się tak zamartwiasz. Mówiłem, że zamierzam dzielić z tobą radości i smutki.
Gorem!
Julie, wystaw mnie!
Co? Ale nie mogę zaryzykować utraty mojego partnera.
Zaufaj mi, przyszedł już czas.
Ale ja...
Nie martw się. Kiedy już cię odnalazłem, na pewno cię nie opuszczę.
Och, bardzo ci dziękuję, Gorem. Dziękuję, że mnie odnalazłeś. Obiecuję, że ja też ciebie nigdy nie zawiodę.
Dziękuję ci, Julie.
Dawajcie!
Dobra, zaczynamy! Bakugan bitwa! Uważajcie! Gorem, start!
Co? Co to jest?
To jest Gorem!
On jest ogromny!
Gorem! Jesteś niesamowity! Jesteś najlepszym Bakuganem, na jakiego mogłam trafić!
No nie wiem! Wcale nie wygląda tak strasznie! Będzie mówił błagam już za pół minuty!
A więc, Cykloidzie, sprawdźmy, czy masz rację! Karta supermocy, aktywacja! Wielki wstrząs!
Co tu się dzieje?
Zwiększam poziom mocy Gorema o 50 punktów.
430 punktów? Bez ociągania się, Cykloidzie! Musimy szybko się z nim uporać!
W pełni się z tobą zgadzam!
Karta otwarcia, start! Karta rozkazów poziom niżej obniża moc o 100 punktów!
Obniżam poziom mocy Gorema do 330 punktów.
Dobra, Cykloidzie, teraz masz szansę!
Im jest się większym, tym szybciej się spada!
Gorem!
Wszystko w porządku, Julie. Tylko spójrz.
Dobra, już czas na młot!
Nie jest dobrze! Ta tarcza jest zbyt mocna i poziom mocy Cykloida spada z każdym ciosem!
Obniżam poziom mocy Cykloida do 270 punktów.
Co? To jest Gorem! Gorem, mój ty wspaniały Bakuganie! Zrobiłeś to! Udało ci się! Udało! Udało! Billy?
Dobra robota, Julie. Świetnie sobie razem radzicie.
Dziękuję ci. Myślę, że Gorem i ja jesteśmy dla siebie wprost stworzeni.
Świetnie ci poszło, Gorem.
Tobie też, Cykloidzie.
Dobra, Cykloidzie, idziemy! Musimy zacząć trenować. Chyba zaczynamy mięknąć.
No a tak być w końcu nie może, prawda? Trzeba ciągle być w dobrej formie.
Tak! Na razie, Julie!
Na razie, Billy! Nie mogę się doczekać do następnego pojedynku. Cześć wszystkim! Chciałabym przedstawić wam mojego przyjaciela. Ma na imię Gorem.
O, Julie! Nareszcie znalazłaś mówiącego Bakugana.
No pewnie, że tak.
O, to świetnie, naprawdę super.
Cześć, panie Goremie! Cieszę się, że mogę pana poznać. Jestem Prejas, a to jest Drago.
Drag co?
Drag O!
Mój Bakugan ma na imię Tig. Powiedz cześć, Tig.
Tig?
Mów mi Tigrera.
Gorem, teraz już masz mnóstwo nowych przyjaciół. Czy to nie super?
O, zaprzyjaźniliście się.
No jasne! Gorem i ja jesteśmy najlepszymi przyjaciółmi na świecie. Mam rację, Gorem?
No, nie przy ludziach.
Witamy cię, Gorem.
Tutaj Marucho. W następnym odcinku Młodych Wojowników Bakugan wszyscy stwierdzimy, że potrzebujemy wreszcie pomocy Shuna, mistrza Ventusa, bo problemy z maskaradem naprawdę zaczną przybierać na sile. A z jakiegoś dziwnego powodu Dan się z nami nie zgodzi i wtedy Dan zemdleje. Prosimy, Shun, przybądź i pomóż nam, że co? Pomożesz, ale tylko jeśli wygramy? Coś ty, Prejas, przecież liczę na ciebie! Bakugan, bitwa! Zagrajmy!